Cześć! Dawno mnie tutaj z Wami nie było. Styczeń minął mi tak szybko, że nawet nie zauważyłam, że nie nagrałam w tym miesiącu dla Was żadnego materiału, a działo się tak dużo, że po prostu potrzebowałam najwyraźniej tych wolnych niedzieli bez montowania, rozkładania świateł, e, nagrywania i tego wszystkiego. E, bo może już wiecie, może nie. E, tak się składa, że w styczniu awansowałam i zostałam głową designu w Moby Dick, a oprócz tego otworzyłam w końcu mój wymarzony sklepik, oczywiście z notesami, bo jak żeby inaczej. E, gadałam Wam już o nim od dłuższego czasu, że będzie, że będzie. Gadałam przez listopad, przez grudzień e, i w końcu w styczniu się doczekałam, także jeżeli lubicie notesy, chcecie notesy, to takie notesy e, i takie notesy i dużo innych różnych notesów możecie tam dostać, więc zachęcam Was do tego, żeby wchodzić na design noobs kropka com, linki wszystkie znajdziecie oczywiście w opisie tego odcinka. A teraz po tym przydługawym wstępie przejdźmy do tego, o czym będę dzisiaj opowiadać. A będę opowiadać o kolejnym etapie z procesu projektowania strony internetowej. Tą serię zaczęliśmy już w zeszłym roku. Opowiadałam między innymi o tym, jak robić sobie research, jak analizować konkurencję, że robimy gdzieś tam w międzyczasie różne flowy. No i teraz przechodzimy do etapu czwartego, czyli tworzenia treści. Jakby się tak dobrze zastanowić, to w sumie to tworzenie treści niespecjalnie interesuje projektantów, no bo wiecie, nikt nie oczekuje od nas, że będziemy nagle pisać teksty na stronie internetowej, o to się nie musicie martwić. Ale mimo to, że my nie tworzymy bezpośrednio tych treści, które znajdują się na stronach internetowych, one są dla nas, a przynajmniej powinny być dla nas, dosyć istotne. Dlaczego? Po treści na stronach internetowych przychodzą użytkownicy, bo oni nie przychodzą po to, żeby oglądać ten nowy design, który wdrożyliśmy, tylko oni szukają jakichś treści, szukają informacji, które wstukują w wyszukiwarkę albo wchodzą bezpośrednio na stronę i na tej stronie szukają już konkretnych tematów. I naszą rolą, naszym zadaniem jest, żeby tak przygotować te treści w internecie, tak je obrobić, tak zagospodarować przestrzeń, tak sformatować teksty i przygotować je graficznie, żeby były łatwe do znalezienia, żeby były czytelne, żeby użytkownikowi łatwo się z tej strony korzystało. Więc te treści są dla nas cholernie ważne. Ale skoro projektanci ich nie tworzą, to po co w ogóle mówię o tym etapie? Przede wszystkim dlatego, żeby uczulić Was na to, żeby zaznaczyć klientowi od samego początku, w którym momencie te treści będą dla nas ważne. Bo wiecie, wielu projektantów pracuje cały czas na lorem ipsum, na tym takim tekście, który totalnie nic nie oznacza, który możemy wlać sobie w różne akapity, ostylować i pokazać na podstawie czegoś takiego już design strony. Problem polega na tym, że jako projektanci powinniśmy dopasowywać obraz do tekstów i tak projektować nasz serwis, żeby to te treści były tym głównym elementem naszego projektu. Jeżeli cały czas projektujemy stronę na podstawie jakichś wymyślonych tekstów, to tak naprawdę nie jesteśmy w stanie dopasować tych obrazów do treści, które dostaniemy. Może okazać się na przykład, że tekstów dostaniemy mniej, że klient w ogóle nie będzie chciał ich przygotowywać i wrzuci tam wszędzie po prostu po jednym, dwóch zdaniach, kiedy my zaprojektowaliśmy stronę na przykład na trzy akapity tekstu. A może się okazać, że tych tekstów będzie dużo, dużo więcej i wtedy okazuje się, że nasz projekt nie jest na to przygotowany, że potem ktoś, kto weźmie ten projekt, będzie go wdrażał, będzie wrzucał te teksty w jakieś losowe miejsca, tam gdzie się po prostu zmieszczą i ten projekt graficzny, ten projekt wizualny przestanie być tak atrakcyjny, jak wtedy, kiedy przygotowywaliśmy go jako projektanci. Idealnym przykładem tego problemu są wszelkiej maści teksty pozycjonujące stronę, które bardzo często wrzucane są na stronę główną już po tym, jak ona zostaje zaprojektowana, jak zostaje wdrożona, nagle klientowi przypomina się, że on chciałby się wyświetlać gdzieś wysoko w wyszukiwarkach i takie osoby, które zajmują się optymalizacją stron internetowych pod kątem wyszukiwarek właśnie, no, mają jakąś listę wymagań, które trzeba wprowadzić do takiego projektu, do takiej strony i nagle pojawia się na tej stronie głównej jakieś bardzo dużo różnych tekstów, one są w losowych miejscach, one nie są ani czytelne, ani atrakcyjne, ale muszą się pojawić, bo na przykład strona będzie się wtedy lepiej pozycjonowała. No i wiecie, to jest dosyć duży problem, bo jeżeli nie bierzemy pod uwagę tego, że te treści będą powstawać, że one będą bardzo różnej długości i że nagle w którymś momencie ktoś nam dorzuci tych treści bardzo, bardzo dużo, to ten projekt zaczyna się sypać, on przestaje być taki atrakcyjny i w sumie jest bardzo duży rozjazd między tym, co prezentujemy potem w takim portfolio na jakimś Behance, a tym, co rzeczywiście zostało wdrożone. Dlatego rozwiązaniem tego problemu jest po prostu zaproszenie do współpracy osób, które zajmują się pisaniem tekstów, osób, które będą przygotowywać stronę pod kątem dobrego wyszukiwania na ten etap, zanim zaczniecie jeszcze makietować i tworzyć projekty graficzne. Jeżeli robicie redesign strony, to w, w gruncie rzeczy te teksty prawdopodobnie macie już przygotowane. To, co warto zrobić, to przejrzeć jakość tych tekstów. Jeżeli widzicie, że te teksty są trochę głupawe, że one nie za dużo dają, że ta wartość tych tekstów jest praktycznie nijaka i są tylko zapychaczem miejsca, bo na przykład poprzedni projektant albo agencja reklamowa zaprojektowała tą stronę tak, że trzeba było wlewać te treści tylko po to, żeby wypełnić je tekstem, żeby ładnie wyglądały, no to tutaj też możemy zaznaczyć, że niektóre z tych tekstów wymagałyby jakichś poprawek. Wtedy można zatrudnić copywritera, klient zazwyczaj zatrudnia jakiegoś copywritera, albo jest jakaś osoba w zespole klienta, która bardzo dobrze czuje się w pisaniu tekstów marketingowych i jest w stanie przygotować dużo lepsze teksty na stronę i wtedy można zaangażować te wszystkie osoby i sprawić, że po prostu te materiały, które będziemy wypuszczać, będą dużo lepsze. Oprócz tekstów, które pozycjonują, tekstów marketingowych, jest jeszcze jedno pojęcie, o którym, o którym już Wam wspominałam na kanale, a mianowicie U X writing.
E, nie chcę się powtarzać, nie chcę drugi raz tworzyć tego samego materiału, więc jeżeli o nim nie słyszeliście, to zachęcam Was, żeby zerknąć na ten film, też Wam go zalinkuję gdzieś tutaj w opisie, bo to też jest dosyć istotne pojęcie. W zeszłym roku na wszystkich konferencjach projektowych mówiło się o U X writingu, firmy zaczęły zatrudniać w końcu U X writerów, więc prędzej czy później będziecie mieć prawdopodobnie okazję z takim U X writerem e, współpracować. Dobrze jest wiedzieć, czym on się tak naprawdę zajmuje, o co w tym wszystkim chodzi, e, więc tam Was odsyłam. I tak naprawdę to by było tyle, jeżeli chodzi o ten materiał, bo jak widzicie, no, my jako projektanci tekstów tworzyć nie będziemy, będziemy z ludźmi, którzy teksty przygotowują, współpracować, a na pewno to, co warto robić, to nieść ten kaganek oświaty i mówić klientom o tym, że te teksty są naprawdę bardzo ważne, że tu nie chodzi tylko o kolor przycisków, tu nie chodzi tylko o to, jakie zdjęcia będą na tej stronie, ale to te treści, te teksty mogą być bardzo kluczowym elementem w całym projekcie i mogą sprawić, że ten projekt będzie albo wielkim sukcesem, albo po prostu będzie super klapą. Więc edukujmy się, edukujmy naszych klientów, współpracujmy z innymi specjalistami, a nasze projekty, nasze realizacje na pewno będą tylko lepsze. Koniec już na dzisiaj, nie będę Wam więcej truła. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę się za mną stęskniliście. Jeżeli chcecie obejrzeć coś jeszcze ze mną w tym tygodniu, to zapraszam Was w czwartek na live streama. Będziemy podsumowywać kolejne zadanie, chyba najtrudniejsze do tej pory z Logo Brief. A ja się z Wami żegnam. Zapraszam Was jeszcze raz do mojego super sklepu z super notesami. Polecam Natalia Bienias, wpadajcie, kupujcie, są ekstra. I widzimy się pewnie jakoś niedługo. Także udanego tygodnia, cześć! Ten notes jest super, bo ma takie ładne literki wytłoczone. Co więcej, jest w kropki, ma wydrukowane kropki. Czy może być coś bardziej designerskiego niż zeszyt w kropki? Hello!